Odpowie na pytanie, z czego robi się ciasteczka? Z pieprzu głównie.
Mostly.
Z melasy. Co on powiedział?
What did he say?
Treacle.
Melasy. To pan Suseł.
That's Mister Thomas. He's no right to be here.
Nie ma prawa tu być.
Off with his whiskers.
Ściąć mu wąsy. Zawołać kolejnego świadka. Zawołać Alicję.
Alice.
Przepraszam. W czym problem, Alicjo?
What's the matter?
Nie podoba mi się, że zostałam wezwana.
I don't like being called up here like
A mnie by się podobało.
I should like it if it happened to me.
Bo większość ludzi lubi być w centrum uwagi.
Yes, most people like being the center of attention.
A teraz co masz do powiedzenia w sprawie ciasteczek?
What do you know about this business with the tarts?
Nothing whatsoever.
Absolutnie nic.
That's very important.
To bardzo ważne.
Unimportant, Your Majesty.
Nieważne, wasza wysokość.
Unimportant, of course, is what I mean to say.
Nieważne, oczywiście to chciałem powiedzieć. Nieważne.
Important. Unimportant.
I've told you all I know.
Powiedziałam już wszystko, co wiem i chciałabym wrócić na miejsce.
I'd like to go back to my seat now.
Jesteśmy wzruszeni twoimi zeznaniami, ale muszę ci przypomnieć o paragrafie czterdzieści dwa.
We're moved by your but I'm reminded of Rule forty-two. All persons more than a mile high have to leave Wonderland.
Wszystkie osoby o mili wzrostu muszą opuścić krainę czarów. Nie mam mili wzrostu.
I'm not a mile high.
Masz.
Ah.
Nawet dwie mile.
More like two miles high.
Dopiero co wymyśliliście ten paragraf. To najstarszy paragraf w kodeksie.
The oldest rule in the book.
Then it should be rule number one.
To powinien mieć numer jeden.
Careful, they're taking over the court.
Uważaj, Cedryku, oni chcą przejąć proces, zwłaszcza ta dziewczyna.
Especially that girl. Punish somebody.
Ukarz kogoś.
You've too much to say for yourself, Alice.
Za dużo mówisz o sobie, Alicjo. Ława przysięgłych wyda werdykt.
Consider your verdict.
Nie. Najpierw wyrok, potem werdykt.
That's stupid.
To bez sensu.
Have a care, Alice.
Uważaj, Alicjo. Nie pozwolę wam skazać niewinnego człowieka.
I can't let you condemn an innocent man.
Why not? It happens all the time.
Dlaczego nie? Zawsze tak robimy. Ściąć jej, przestań krzyczeć, ściąć jej głowę, bo ktoś może chcieć ściąć twoją.
Don't keep shouting off with her head in case someone shouts off with yours.
You've lost your last chance of staying here.
Straciłaś szansę zostania tutaj. Czas wrócić do rzeczywistości, młoda damo.
To the real world for you, young lady.
I don't care.
Nie obchodzi mnie to.
All the tarts are here, so how could the prisoner have stolen them?
Wszystkie ciasteczka są tutaj, więc jak oskarżony mógł je ukraść?
There is no crime.
Nie ma przestępstwa.
Alice, don't you care what people think?
Alicjo, nie obchodzi cię, co ludzie myślą?
Not when I'm right.
Nie, kiedy mam rację.
Are you so confident, young lady?
Taka jesteś pewna, młoda damo? Tak.
Yes, I am.
Tak, jestem pewna.
Yes, I am confident.
No to już nas więcej nie potrzebujesz.
Then you don't need us anymore.